Informacja również mówi, że nie testowano tego leku u dzieci i następna, że również nie wiedzą, jaki jest skutek stosowania Tamiflu u osób starszych, które cierpią na inne poważne choroby. To jest nieznane. Nieznane jest również, jakie są skutki, jeżeli Tamiflu się bierze kilka razy, że się brało na przykład we wrześniu, a potem znowu się zachorowało na grypę w listopadzie i się znowu brało. To też nie jest wiadomo. I ostrzegają na temat ryzyka powikłań, szczególnie u dzieci. I to zostało potwierdzone, dlatego że w Japonii, jak ta histeria zaczęła się rozwijać, to rząd japoński zaraz zarekomendował, żeby dawać dzieciom Tamiflu jako prewencję i bardzo szybko z tego się wycofał, dlatego że dzieci rozwinęły problemy neurologiczne i jakieś były tam przypadki paraliżu, więc powiedzieli, nie można dawać tego leku dzieciom do 20 chyba pierwszego roku życia. Także teraz już wycofano. I tutaj, ale producent tego leku zaraz skorzystał z tak zwanego immunitetu, które w Stanach Zjednoczonych szybko wystawiono firmom farmaceutycznym na właśnie produkcję leków i szczepionek przeciwko ptasiej grypie i zaproponował, że oni chcą wyprodukować Tamiflu w formie dożylnej dla osób, które są tak ciężko chore, że nie mogą połykać tabletek. A na formie z tabletek było napisane, że to nigdy nie zostało testowane u takich ludzi. Oczywiście nie ma czasu na to, żeby wszystko testować. Wszystko idzie do praktycznego działania, będziemy wiedzieć sami. Teraz szczepionki. Szczepionki przeciwko, oczywiście zaraz żeśmy była nacisk, żeby rozwinąć szybko szczepionki przeciwko ptasiej grypie i takie już w tej chwili są dostępne. Są różne rodzaje szczepionek. Jedne szczepionki, które są dostarczane w aerozolu, to są szczepionki, które zawierają tylko zabitego wirusa. Nie zawierają żadnych innych dodatkowych substancji i takie szczepionki się rekomenduje dla dzieci. Natomiast dla wszystkich innych stosuje się szczepionki, które zawierają substancje dodatkowe, tak zwane adiuwanty. Adiuwant pozwala użyć mniej antygenu, czyli się używa mniej wirusa i można zrobić więcej szczepionek, bo się dodaje inne substancje. I taką, która jest właśnie w tych szczepionkach przeciwko ptasiej grypy, to jest skwalen. To jest naturalna substancja, ale wtedy jak ją spożywamy. Natomiast nie jak ją wstrzykujemy bezpośrednio do mięśnia do naszego organizmu, dlatego że to wypróbowano wcześniej na innych szczepionkach, że powoduje, związana jest właśnie z różnymi powikłaniami neurologicznymi. Szczepionkę przeciwko grypie zawierającej skwalen używano w Stanach Zjednoczonych w latach chyba w 76 roku i te szczepienia przerwano ze względu na to, że było bardzo dużo przypadków śmiertelnych i bardzo dużo osób rozwinęło tak zwany ten Guillain-Barré syndrom, co wiąże się właśnie z paraliżem, różnymi problemami neurologicznymi. I w tej chwili, co jest ciekawe, w Wielkiej Brytanii jest system, który właśnie będzie, został, znaczy się opracowany system, żeby rejestrować przypadki tego syndromu u ludzi, którzy będą brali szczepionki przeciwko świńskiej grypie. I również skwalen był używany w szczepionkach, które były podawane żołnierzom, którzy uczestniczyli w wojnie Iraku. To było w szczepionkach przeciwko antraks i później udowodniono, że właśnie ten skwalen był odpowiedzialny za syndrom wojny golfowej, gdzie ludzie mieli depresję, samobójstwa i wiele innych problemów. I co jest ciekawe, chyba tydzień czy dwa, czy niecałe, może 2 tygodnie temu w Niemczech był duży skandal, bo okazało się, że rząd niemiecki, żeby dać przykład dla obywateli, członkowie rządu zaszczepili się szczepionką. Tylko że nie tą, która zawierała skwalen, tylko tą, która jest bezpieczna. No i oczywiście tam były różnego <laughs> rodzaju protesty i możecie sobie Państwo o tym przeczytać w prasie. Także świńska grypa <laughs> i groźba pandemii na podstawie no, bardzo nielicznych przypadków i jest teraz ostatnio New England Journal of Medicine, czołowe czasopismo medyczne, opublikowało właśnie informacje na temat historycznej ewolucji tego wirusa, które i wnioskiem, konkluzją tego artykułu było napisanego przez lekarzy, że to jest w ogóle wydmuchana historia i wydmuchana wydmuchany problem. Ale co bardzo szybko zrobiono w Stanach, to właśnie wprowadzono ten immunitet dla producentów leków. To znaczy, że jeżeli lek Tamiflu czy szczepionka spowoduje problemy zdrowotne, ktoś umrze albo ciężko zachoruje, to taki pacjent czy rodzina nie ma prawa sądzić firmy farmaceutycznej, dlatego że jest groźba pandemii, jest stan wyjątkowy, nie ma czasu na testowanie, testujemy wszyscy razem. No i oczywiście jest przyspieszone zatwierdzanie leków bez badań klinicznych. Jednocześnie prawie w tym samym czasie wystosowano ostrzeżenie do producentów witamin, że jeżeli ktoś powie, że jakaś tam witamina leczy świńską grypę, to ta osoba zostanie postawiona w stan oskarżenia i może nawet skończyć w więzieniu. Także do tego wszystkiego są coraz liczniejsze głosy domagające się obowiązkowych szczepień na ptasią grypę. W Stanach już niektórzy prawnicy zaczęli sprawy sądowe właśnie przeciwko tym zarządzeniom, no ale one trwają długo, ale są już głosy takie mówiące, że jeżeli ktoś odmówi szczepienia, to może stracić pracę albo będzie płacił wysokie kary. Do tego są naciski na rządy na zakup szczepionek i leków. I jest to szczególnie ciężko przyjmowane przez kraje, które są ubogie. Ja miałam miesiąc temu właśnie byłam w jednym z krajów Ameryki Południowej i rozmawiałam z ministrem zdrowia, który właśnie, że tak powiem, odsłonił trochę informacje na temat, jak jego kraj musiał z tymi właśnie, <clears throat> jak musiał odpowiedzieć na tą ogromną presję tej pandemii świńskiej grypy. Więc ich służby medyczne mówiły, że przebieg tej choroby jest łagodny, nie ma wielkiego zagrożenia, oczywiście z wyjątkiem grup ryzyka, które są wszędzie. Ale prasa była tak rozdmuchała tą historię, że oczywiście społeczeństwo naciskało rząd, żeby kupować szczepionkę. Więc oni zwrócili się do firmy Novartis która produkuje tą szczepionkę, i firma im powiedziała: dobrze, jak zakontraktujecie, to sprzedamy wam po $3 za sztukę. No więc było to dużo, no bo to dla społeczeństwa, no ale rząd się zgodził. Tylko że w momencie, kiedy już szczepionka miała być dostarczona, to firma powiedziała, że tak, dostarczymy wam, ale musicie zapłacić $12 za sztukę. Więc minister niestety mówił, że jest to bardzo duży uszczerbek w systemie, w ich wydatkach na opiekę zdrowotną, ale no w tym przypadku firmy farmaceutyczne na pewno nie brały tego pod uwagę, tylko wiedziały, że rząd kupi ze względu na to, że jest opinia publiczna <laughs> jest tak nastawiona, że domagają się tego, nie rozumiejąc, co się dzieje.